Środek marca przyniósł nam przenikliwy chłód, który jeszcze jakiś czas pozostanie z nami, ale z każdym dniem będzie coraz cieplej. Aleksandra Kostka, zapraszam na główne wydanie prognoz. Niże i wyże w Europie układają się w taki sposób, że w ciągu kilku najbliższych dni dominować ma u nas słoneczna pogoda. A to wszystko za sprawą tego wyżu. Dzięki jego położeniu wszystkie te deszczowe fronty nie będą miały szans, aby do nas dotrzeć, ale za to dotrze do nas ta zimna masa powietrza. To dlatego w nocy mroźno. We wszystkich województwach przewidujemy spadki poniżej zera. Największy mróz ma chwycić na południu, w rejonach górskich miejscami nawet minus dwanaście stopni. Poza tym minus siedem w Krakowie i w Katowicach, minus pięć, minus sześć stopni w regionach centralnych, a na wybrzeżu mróz najmniejszy, jednak tam chwilami mocniej powieje. W całym kraju bez opadów i jutro od rana też w wielu miejscach pogodne niebo, nieco więcej chmur i lokalnie słaby śnieg jedynie na Podlasiu. Poza tym porządna dawka słońca, ale niech ono Państwa nie zmyli, bo to będzie zimny początek dnia. Dopiero potem zrobi się cieplej. Jednak temperatura, proszę, nadal tylko w granicach kilku stopni powyżej zera. Na przeważającym obszarze raczej bezchmurnie, a przeplatanka słońca z chmurami jedynie na północnym wschodzie. Wciąż na północy chwilami mocniej powieje. Ciśnienie niemal idealne, tysiąc piętnaście hektopaskali. W środę i czwartek też bardzo pogodnie i jak wspominałam na początku, coraz cieplej. W czwartek już prawie wszędzie, kilkanaście stopni. W kolejnych dniach też ciepło i słonecznie, z wyjątkiem niedzieli. Tutaj pochmurno i deszczowo na wschodzie i na południu kraju. A jak będzie jutro w Europie? Najzimniejszą stolicą ma być jutro Moskwa, a najcieplejszą Lizbona. I na Półwyspie Iberyjskim popada deszcz, z kolei śnieg ma popruszyć w Sofii. Poza tym pogodnie. A teraz dodatkowe mapy dla alergików. Wciąż mocno pyli olsza. Jej pyłki na przeważającym obszarze mają stężenie średnie lub wysokie. Za to niskie lub bardzo niskie stężenie będzie pyłków leszczyny. To drzewo powoli kończy sezon pylenia. Z kolei topola jest w szczytowej fazie. W całym kraju prognozujemy bardzo wysokie stężenie pyłków topoli. W powietrzu obecne są również pyłki wierzby, cisu i wiązu. To wszystko teraz. Kolejne prognozy już jutro. Widzimy się o tej samej porze, a tymczasem życzę dobrego wieczoru. Do zobaczenia.